Siema wszystkim. Będziemy sobie testować wyrzutnię Lion od firmy Jorge. Kod produktu M59. Mamy 25 strzałów, wysokość 35 metrów. Dźwięk nie przekraczający 120 dB. Kaliber 30 i czas trwania około 35 sekund. Wyrzutnia zapowiada się bardzo fajnie. 25 strzałów. Lion, grafika niezła. Ilość mieszanki. Mamy 550 gram. Ilość mieszanki. Kategoria F3. Coś jeszcze. Który to jest rok produkcji? 19. Rok produkcji mamy 19. Tak. Co jeszcze o niej można powiedzieć? Efekty. Czerwone, srebrne, żółte i zielone mieniące się komety plus czerwone, srebrne, żółte i zielone chryzantemy z trzaskiem. Czyli mamy coś takiego jakby chyba peonie i crackling. No zresztą zobaczymy. Cena, kurczę, nie pamiętam. Ona chyba 80 zł, 90 zł, coś takiego. Chyba 80, 79. No nie wiem. Możecie sobie na aktualnie zobaczyć, ile ona kosztuje. Po prostu nagrywam, żeby pokazać efekt, zanim ją zakupicie. Tak to mniej więcej się prezentuje. Lont mamy tylko podstawowy. Nie mamy lontu dodatkowego, zapasowego, rezerwowego. Dobra, będziemy testować. Zobaczymy. Także widzimy się przy odpalaniu. Na razie.
A teraz nagrywamy wyrzutnię Leon. Ja się muszę znowu odsunąć, muszę się odsunąć dalej, bo tak jak mówię, wiatr tu wieje w naszą stronę i te wszystkie pociski. Dobra, poczekaj, ja się oddalę tam dużo, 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 dużo dalej. O, dawaj. No! Leon. Ale ładne te ogony. O! To pierwsze było świetne.
Świetny. Perfekt. No, rewelacyjna. Co? Ło, jak tu zadymiło. Fuh. Rewelacyjna. Leon, świetna. Zwłaszcza ten efekt taki, co był zielone migotanie, taki jakby zielony brokat i zielony brokat z cracklingiem. Mega gęsty. Tam jeden ten efekt to był bardzo ubogi, ale ten zielony brokacik taki z tym gęstym crackling, gęsty zielony brokat, wszystko wypaliło. Elegancko. Super. Bardzo fajna wyrzutnia. 8 dych. Trochę drogo. 25 strzałów 30 za 8 dych trochę drogo, ale naprawdę świetna, gęste efekty, bardzo różnokolorowe. Świetna. Moim zdaniem bardzo fajna. Jak mówisz?
Fajna.
Mnie się też bardzo podobała. No dobra, kończymy. Dzięki wielkie, na razie.
Cześć.